Ej, serio, wpadłem na Milo. Znaczy na tego chłopaka na TikToku. Niby robi filmiki dla dziesięciolatków, ale patrzysz i od razu wiesz, że coś jest mega. Nie tak. Ja wiem, już dawno o nim nagrywali, ale ja też muszę się dołączyć, bo... bo tak. Przy okazji zostaw tylko tą subskrypcję, bo lecimy po sto do końca miesiąca. Z góry dzięki. A wracając. Na pierwszy rzut oka niby wszystko normalne. Kolory, ruchy, muzyka. Niby takie dziecięce zabawy. Ale patrzysz na miniaturki i... Pff, za dużo uwagi na jego dziewczynę. To jest za bardzo, jakby to powiedzieć, seknalne. Niby niewinne, niby dla dzieci, a jednak wszystko się kręci wokół tej jednej jego dziewczyny biednej. Nie trzeba o tym myśleć za bardzo, bo to widać od razu. Nie hejtuję go, nie mówię, że to jest zły gość. Tylko patrzysz i widzisz, że coś tu nie gra. Niby dla dzieci, a jednak w tle cały czas toczy się drama wokół tej samej dziewczyny. Jeszcze tyle ludzi mu to mówi, że to jest złe, że to jest niedobre dla tych dzieci, a on i tak to robi i wstawia te same miniaturki, tylko z czasem gorsze. No, sami powiedzcie mi, czy takie ujęcia nie są troszeczkę za przesadzone? No bo jednak taki dziesięciolatek trochę po tak przekoloryzowanej miniaturce dwudziestej pod rząd zaczyna trochę mu to za bardzo wchodzić na głowę i czym więcej takich miniaturek, tym bardziej on będzie w nie wchodzić, co moim zdaniem jest no bardzo złe. Jakby zobaczcie sami, co on robi, poskrolujcie sobie jego miniaturki albo TikToka, albo obojętnie co z mediów społecznościowych i sami ocencie, co on robi, ponieważ no sami się pewnie domyślicie, o co w tym chodzi całym. Niby oglądają go dziesięciolatkowie, ale jednak zobaczcie, tutaj jest w jakimś bikini czerwonym, a aktualnie teraz nie, bo jest zima i content z basenem niestety nie może się im nabijać. Ale teraz zrobię jakąś nową serię z włamywaczem. Przy okazji chyba alimenciarzem. Jedno i to samo. Ale tak w sumie, gdyby zobaczyć na te inne miniaturki dla dzieci, w cudzysłowie, to za bardzo się od nich nie różni. No ale właśnie moim zdaniem to jest złe, bo no jednak ty trochę kreujesz im dzieciństwo w pewnym sensie. Jesteś znanym youtuberem, masz już ponad prawie dwa miliony subskrypcji, no to już można powiedzieć, że jesteś bardzo dużym youtuberem moim zdaniem. I trochę moim zdaniem powinieneś być odpowiedzialny za to, co robisz. Ja jestem ciekawy, co sobie taki dziesięciolatek musi myśleć, wchodząc na jego profil i patrząc na taką miniaturkę, typu uciekaj przed strasznym ojcem o trzeciej w nocy. Co on musi sobie myśleć?
Ogólnie ta jego dziewczyna jest przedstawiona w tak bardzo złym świetle. Ona co chwila jest przedstawiona w jakiejś beznadziejnej miniaturce, gdzie albo ktoś jej ukradł ciuchy, albo coś się jej dzieje, albo leży w czerwonym bikini w basenie, albo ktoś się ukrywa w łazience, włamywacz, i ją podgląda. Ogólnie ten motyw stalkingu jest tam bardzo poruszony, bo przecież to jest takie świetne, co nie? Dla dzieci. Też ogólnie jest tam bardzo poruszony temat ciąży, bo przecież to jest taki świetny temat dla dzieci. Co chwila tam jest wszystko z tą ciążą, co chwila jest ciąża, co chwila brzuch tam jest podkreślony, bo przecież ciąża to jest tylko sam brzuch, to jest tylko brzuch. Niby taki dziesięciolatek tego nie zauważy, ale no to widać jako trochę starszy. Nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Mogę zrobić przeanalizowanie jego kontentu i wstawić w kolejny filmik, ale to już zależy od was. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!